Witam widzów kochanych, Aurelion zagram. On dostawał jakieś zmiany, ale jeśli mam być z wami całkowicie szczery, to nie wiem, nie pamiętam nawet, jakie to były zmiany. Ten champion, ten rework był fajny, ale był tak silny jak przed ten Aurelion Sol, teraz jest słaby znowu. Każą mi E wziąć, już stakować się?
The stars are not to thank for any good.
No gram na Malzahara, to praktycznie jest Resident Sleeper linia. Ale to jest dobry pick Malzahara, mi się wydaje. Oj, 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 na dwóch milionów nie dobiłem, tragedia.
There are countless colors.
Dobra, ale to teoretycznie nie wiem w sumie, czy on jest pod presją, ale...
Star.
On będzie mieć problemy, jak ja się wystakuję. Chciałem, że jakiś build podkręci. Może dwie maski na smoku? Ej, ten Blackfire też nie brzmi tak źle, jak teraz się na tym zastanawiam, bo rzucam tą R-kę, tak że mam rzadko, tą gwieździstą. A to nie jest tak, że ja te miniony zabiją, to dostaję staki za to? Ty dostaję. Lol, ale kontra. <laughs> Actually, no, to gram na bufet. Dosłownie bufet mam od tego Malzahara, dziękuję bardzo. Ej, to jest szansa na jakiś start, dobra, to skupienie. Oni zmieniali coś z tymi stakami, czy dalej po prostu kół na chłopie jak trzymasz? To już dalej to samo jest po prostu. Ojej, dostanę klątwę, cofnij. Oj, nie dobiłem tego. Szkoda. Jakbym za cenę H P to dobił, to byłoby ok. Xin Zhao na to, Xin Zhao jakieś bufy dostaje w next patchu. No ten next patchek za tydzień będzie ciekawy nawet. To jeszcze nie jest chyba ostatni urcowy, jeszcze jeden będzie, nie? Mam nadzieję, że coś ciekawego. Ja nie wiem, kiedy na E jestem w stanie zabić całego wave'a, bo że na trzecim poziomie, znaczy na piątym poziomie, na trzecim poziomie Q o to mi chodzi, ale tak mogę zrobić. To są darmowe staki.
The cosmos to catch Targon in the flames.
Item na manę. No pamiętam jak Roa grali, ale nie wiem, czy teraz Roa, Łezka albo coś innego. Myślę, że zrobię tego Blackfire. Dobra, zagrajmy po dwie maski, jestem ciekawy, jak to się sprawdza. Powiem, że nic się nie zmieniło w tym Aurelionie, po prostu składacie relajkę i chłopy nie mogą odejść od was i wygrywacie tym.
Targon has used me as his weapon for far too long.
Ja mogę lecieć, tylko że...
Necessary matter.
Nie wiem, czy my to tak wygrywamy. Ja nie mam many.
To jest trochę problem. Ten Malzahar też mało robi, to jest plus. Jak wave nam idzie? Powiedzcie, że dobrze, dobrze. W miarę chyba, nie tak równo. Może nie kupować łezki, to brzmi jak trolling też. Pewno, że na katapultę zdążyć, bo to zacznie bić. No, no, no. Leć, leć, Piotruś, leć, Adam. No się ciężko się super ciężko dobija te. Znaczy na razie, nie? Super ciężko jest. To powiedz zawsze, że mu to przerwę. Problem jest taki, że dalej nie mam mana itemu, więc będzie ciężko. On kilka dostał. Ale łezkę se kupił. Dobra, dawno nie miałem takich nudów, na midzie jestem zadowolony. Wolę to niż jakaś action i napierdzielanie się. Tylko ja właśnie nie jestem fanem takich pików, bo one potrzebują trochę czasu, żeby coś robić. Ojej, ta Lilia. No nie, ich tu jest więcej od tego, ale nasz team idzie już. O, chyba więcej nie mogę zrobić, chyba nie żyję, by the way. Nie, szkoda, że Zac tankuje mój team trzydzieści godzin, no. Oni mogli przebiec moim zdaniem przez tego Zaka, ale okej. No nie no, widziałem, że mieli takie loły, że aż nie, nie dało się nie stać, tyle powiem, no. No wypierdzielaj mi z tego mida, ja nie chcę iść na bota na sp- spuszowaną linię, dobrze, dobrze, dziękuję. To nie jest narzekanie, to jest stwierdzenie faktów, no. Znaczy i ona sobie do dupy ustawiła tego bota i siedzi mi tutaj teraz tyłkiem, no proszę cię. Nie umiem tak sobie bota do dupy ustawić, to się da? Ona tam powinna iść jak najszybciej, bo się marnują te C S, to slow push. Dwa kile Malzahar ma, to nie jest moja wina. On to jest do zabicia ogólnie, on tego nie wie, ale jest. Widzę, że Xin Zhao na topie to jakiś yy, nowa kontra chyba. Myślę, że podejdzie, a jest. No nie będę czekać godzinę, aż on podejdzie do tego tureta łaskawie. A nie mam letala na nim nigdy, nawet jak flesza nie ma. Ale staki chyba są okej nawet, nie? Oni powinni tego od razu puszczać. Zobaczymy, czy ile zabije tych minionów. Mało, cholernie.
World holds the key to Targon's undoing.
Od razu rzucać te Q. Strasznie to mało bije tym minionkom na razie, ale chcę to spojrzeć na H, może plate'a dostać.
Slain. Enemy double kill.
Ojej, oj. Miałem go okno, żeby roam na bota zrobić.
An enemy has been slain.
Nie mam zasięgsów.
Darkness is my only true enemy.
Gdzie ja poleciałem? Na minimapę kliknąłem. Dobra, nie pytajcie mnie. Terkę dla staczków. Nie, nie wiem, kliknąłem w prawo, zrobiłem szybki krok w prawo i pewnie na minimapę kliknąłem gdzieś tutaj, żeby polecieć. Ale tak raczej nie żyłem. What a fucking troll pick, waste up. Do something Jesus, what useless, you wanted to fight so bad.
Have some fun.
Nie, chcę tylko powiedzieć, że ten Malzahar nie ma flesza i nie ma erki, więc zapraszam na tego mida, no.
This As Targon's influence wanes, mine grows.
No nie róbcie na mnie krzacza. Nie wiem, smoka biją na sto procent.
Now we're playing with starfire. This sun could do with a new core.
I ten Malzahar se tu idzie. Jakby nie przeleciał przez ścianę, to bym go zabił.
Feels good to make things.
Mogłem to przerwać. Czemu nie rzucił kurze mi przerwać kastowania? Bo to przerywa channeling, nie? Tak, tak się trochę zdziwiłem właśnie, nie wiem, co to było. Ej, ja bym dużo zadałem, dobra, do O P jest ten Aurelion Sol, nie znam obrażeń jego w ogóle. Nim ostatni raz grałem rok temu i nie żartuję tak. Kurde, miałem killa darmowego i nie zabiłem, mogę tylko na siebie być zły. On w sumie nie miał flasha, nie miał nic.
With a few more basic elements, I could really make this place shimmer.
Nie no, wave jeszcze? No jakoś spływają te miniony, nie ma tragedii. To Malzahar też tak będzie zabijać. Ma dwa kile, trzy kile ma nawet, ja mam C S-y troszkę lepsze, mam item cały w bazie. Kurde, no buta fajnie by było mieć. Czekam chyba na tego buta.
Targon's tab.
Już padł na topie. No nie wiem, no ja się stakuję. No, mogę roamować, ale jak nie wyjdą te roamy, to tragedia jest.
Name's Pantheon, with a P.
On dalej ma to, że bije więcej, jak leci? Life has no cooldown, a wcześniej na max poziomie też nie miał cooldownu. No tak, też jest maksimum challenge. Dobrze, że to zostawili, bo to takie trochę... A nie wiem, wszyscy mówią, że to jest ten noob friendly, to jest stanie, stanie i stanie, ale trzeba wiedzieć, kiedy można stać też.
If you ask me, we could set the
No co on robi? No tak sobie może podchodzić? Ja wiem, że ma R K, ale...
An enemy has been slain.
No markę, nie mogę podejść do tego Malzahara. Ale na counterganku moim zdaniem wygrywamy. Dzięki, dzięki za jedzenkę. Jedzonko znaczy się dla mnie.
Perhaps there's more thought.
Przyzwij sobie, przyzwij sobie ulungi.
Not much, but enough.
Teraz to się też tak długo stakuje, nie?
Your team has destroyed a turret.
No naprawdę. Nie żyję, no. Mogę merkę odpalić. Ale nie wiem, no nie, nie ma flesza cały czas, ten Mazari nie, nie przyjdzie do mnie na mida, no to nic na to nie poradzę. Z, z tych mogę tu warda dać w sumie. Nie spodziewałem się, że mi skoczy z moich krzaków, jak Lilia teraz topside dżunglę czyściła. To jest C D R buta?
With a lifespan as comically brief as I suppose
No wiecie, ja jestem ogarnięty na, na te, na ganki, ale on też jest strasznie. Jak tu Malzahar tak stoi, to on zawsze musi flesza palić. Nie wiem, chłop mi przychodzi na top, na, na mida, to jest co ja mam zrobić? Monotopa iść? Trzy wyjeby mam. Mogę tu tepnąć, ale nie ma sensu, no nie żyje ta Vayne już. Tu na topie jest taki wave, że nie chcę natepować.
Targon will be the pyre from which I forge a new enemy.
No nie wiem, no ja nie chcę na Dariusza stać. No stoi w krzaku i czekasz podejdzie do wave'a. Wow, klasyk, nikt tego nie grał nigdy w League of Legends chyba.
Sometimes love is back.
Więc z niego bez takiego są zawsze ekstra. Tepuję tutaj walone jajca.
Never stand in the path of a star.
You have slain an enemy.
I is their
Po co ona podchodzi, żeby jej dać ten reset? Wytłumaczcie mi to, po cholerę i muszę flesza przez to palić. Jezus Maria, ta pani Lilio kochana. A dobra, golda dostałem cholernie dużo, jest git. Oczywiście, że Xin też z tego mida nie zszedł, ale chyba chciał plate. A, bo on cały turret rozpierdzielił na topie, dlatego tam mida zszedł, dobra, to już rozumiem. Dawaj mi jedzonko, dobrze, am, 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 am. Ej, już jest git, już te staki teraz będą wysnowballują. To, to jest podobnie jak ze Smolderem, ale trochę inaczej, no. No Shivani też mogli dać rework, że ona jako smok też ma jakieś stakowanie. A ma niby te smoki, ale to jest takie stakowanie powiedzmy no przestarzałe troszkę. Dobra, to obrażenia. A Relajka jest chyba za dobra na drugie, żeby nie robić już, nie?
Rarely touch the
Potem maskę zrobimy. Nie mam T P K teraz na bota. Jak się idzie full bombę, no ale...
Jinx go nie zabije, nie? To jest taki plus. Kolejnego smoka oddajemy.
You will know your place.
O, Malzahar też jest dobry, świetnym czempionem, jest takim late game'owym. Znaczy, mam nadzieję, że rzucę R-kę i rozpierdzieli wszystkich. Nie wiem, czy ja mogę, no Zac jest tutaj znowu gdzieś, no ja muszę dać sobie warda i... No tu jest Zac na tym smoku, więc nie możemy się nadbić, jakbyśmy chcieli, no i jest pod topa gra.
Story once or twice.
Chyba że mnie w konia robi znowu i zaraz wyskoczy mi. Tak ten Malzahar podchodzi, jakby miał być tu ten Zac. To fajnie, że ja zawsze, o jest, ja zawsze umieram po prostu, jak on podejdzie tutaj tak.
Your team has destroyed a turret.
On się może ładować cały czas. O, agro nie ma już turet na nim. A nie wiem, jakaś pomoc, błagam, co ktokolwiek, no. Ja nie mogę rzucić tej erki szybciej.
Has been slain.
Drugi raz jestem tak cholernie mocno, głęboko dajowany. Miał flasha, tam to ograł. No ta Lilia mnie nienawidzi, to nie jest widz na pewno. Tak ma we mnie, tak ma we mnie wypierdzielony, dawno nie miał tak jungler we mnie wypierdzielony, no ale chyba dzięki temu topa zaorali, więc nie winię jej. Ten Dariusz będzie trochę w plecy. A i tak mam gej te staczki.
Stars never fall.
No smoka by się mogli zrobić. Ile Senna ma duszek? Też ma dużo. Nie wiem, jak ona ma tyle dusz z dwóch ręcz czempionów. Podoba mi się, że Xin po całej mapie chodzi i rozpierdziela. Vayne jest takim kupsko czempionem, naprawdę. To ledwo co! Ona nie powinna zabić nigdy tej Jinx, ta, ta Vayne. Nigdy w życiu nie powinna zabić. Bo ten shield jest tak chory od tej Senny cały czas. Nawet mi nie pozwoli postać ten Zac, to jest taka świnia. I on znowu tu gdzieś skacze, tylko on z dołu raczej wyleci teraz. Powiedz, że dobije tą doublkę. Ja. Nadzieję matką głupich.
Why does anyone wish upon a star?
On tu, tu, a, tu są dużo tych chłopów. Ja dobra, spierdzielam stąd. Źle skończy, bo Lilia już do bazy ubiegła, więc nawet jak się coś stanie... Oni wszyscy na dół idą, tylko to jest wizja. No ja nie pomogę wam. Idę mida farmić. No właśnie, no bo dostałbym erkę. No nie żyją, no nie, nie pomogę im. Pójdę za nimi, to oni zawrócą, po prostu mnie zaklepią. I tych dwóch też tam na dole zabiję. Co jest takie pójście tam po cholerę. A ta Lilia perma farmi, więc ja mam wywalone też. Też sobie będę po prostu perma farmić. Które to tworzę. A tego Hueya na pożarcie zostawił Xid.
Has destroyed a turret.
Chciał zajebać tą katapultę.
It's just what they do.
Hydra została użyta.
An enemy has been slain.
O, Dariusz jest biedny, Vayne nie może tam downować. Dobra, mam galejkę całą. Troszkę byłem taki gnębiony, ale mogłem tego uniknąć oczywiście, to jest moja wina. Ale zapomniałem, jak Zac jest śmieszny, że skacze ci na ryj i zawsze z tego trafi, to nie żyjesz.
My taste exceedingly useful.
Nieważne co zrobisz. Tylko ja chciałem jakieś one-shoty zerki zrobić, to nie wiem, czy jest build pod one-shoty zerki. Ej, to nie jest build pod one-shoty zerki w takim razie, to trochę was trollowałem. Ale tej maski nie grałem na Aurelionie jeszcze. Nie powinien używać tego, bo już daleko w miarę lecę.
Only when darkness overwhelms
To jest taki, że zapsy od tej Jinx wkurzają.
realize its folly.
Tu leci a ten, no dałem sygnał. No wypierdzielać, no. Barierka zasrana. Nie, no już to lepiej zagrać. Ja nie spodziewałem, że mi pod wieżę podlecą, ale uratowałem turet, więc... I staczków dostałem dużo. A w sumie straciłem tą... Nie, nie, nie rzuciłem ulepszonej erki. Nie, ja się za bardzo boję tym Aurelionem, nie wiem czemu. A mi też się wydaje, że mnie skrytowała trzy razy na tych dwudziestu procentach, tak nie żartuję. No, jak mi tysiąc pięćset dała, to musiała mnie skrytować trzy razy. W nie trafiła. Nie wiem, czy ja chcę tą maskę na pewno. Da się jeszcze uratować ten bitek do Rabadona zrobił średnio.
It's not a comeback if one is never truly gone.
A czuję się taki trochę oplu opluty w tej grze przez Teamek swój, ale no to jest klasyk. Tylko nie wiem kto tego... Nie no, w sumie nasze maski tego Zaka zabiją, powinny teoretycznie, tylko on już tam kapelutek założył. No nie, no ja mogę tepnąć na jakąś walkę, bo to zawsze są staki, nie? Jak kół na kimś przytrzymam. Ja się muszę, ja dawno tym Aurelią naprawdę nie grałem, cholernie dawno, więc musimy wybaczyć. No nie wiem, co to zrobić, to jest tak nieopłacalne.
Kindled the furnaces of wonder.
No to jest ta Lethality Jinx, ale ona już znerfiona jest i chłop gra jeszcze press attack do tego zamiast... No to Dariusza? Zamiast jakiejś Lethality, znaczy zamiast Dark Harvesta na przykład. No ja Amerykę, no ale co to jest? Takie puszowanie właśnie tego mida tak niepotrzebnie i wychodzi chłop i niszczy nas. O Jezus, ta Vayne to nie wstanie do, do, do szkoły jutro. Ładny firek. To on leci cały czas, może to zoverextenduję jakoś? A Dalia się boi tego Zaka, niestety widzę.
I shall inscribe this moment.
Szkoda erki trochę. To jest Darek w krzaku, nie mogę tu podejść, nie? To jest Dariusz w krzaku. Tam jest ten Dariusz.
An enemy.
Tam za ekranem ja muszę ssać. <laughs> Dobra, jak teraz Lilia ładnie zagrała, bo tyle czasu mi kupiła, że ja mogłem najlepszą pozycję mieć na obie te walki, więc teraz ładnie Lilia pograła. A. A kurczaki jej wezmę, bo jestem świnią. Za pięć sekund.
Things wonder like the beauty of stars.
Już powinien mida popchnąć zamiast te kurczaki jej brać. Dobra, ja wezmę, bo się obrazi.
Me too much.
Albo dobra, wywalone jajce. A na mida biegnie. O Jezus, nie dobiło tych kurczakensów jeszcze. Nie wiem, to tak to jest niby procentówka, ale to tak jakoś... Nie wiem, te ku czasami tak piźnie, a czasami tak się wydaje, że nic nie robi. Ale też patrzę, jakie itemy mam. No mam wiele magów z takimi itemami nie biłoby za dużo, a ten Aurelion coś tam jeszcze wali. dwieście sześćdziesiąt pięć staków, nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Za, za bardzo, zbyt dawno już nie grałem Aurelionem, nie typuję chyba.
An ally has been slain.
On sobie to przerwał, czy co? Czy tam coś poszło? Nie, no nie, nie ma szans, że coś poszło. Że znowu cudny decyzja, żeby fajtować się tutaj. Ja lecę, lecę, lecę.
Rampage.
Niestety te gówno. Ale ja mogę lecieć cały czas, wywalone mam.
Triple kill.
Fajny champion to jest, naprawdę. Nie wiem, o co chodzi. Lecę se i se se. Gdzie jest ten Dariusz? Może penta jakaś ukryta?
I already forgot your name.
Jest! Mam mieć agro.
Now we're playing with Starfire.
No chyba nie będzie. Nie byłoby i tak penty. Ta Vayne jeszcze przeżyła, ale unlucky oni są, ja pierdzielę. Report i... Ale on był kampiony, o co chodzi? Zac skakał na mida cały czas, świnia. Topa olał mi się wydaje, tak przynajmniej tak, tak musiałbym zobaczyć replay. Tyle, że Lilia była cholernie dużo na topie, a ten Xin też solo go zabił.
Always know when to make an entrance.
Ja sobie po prostu farmiłem i co, nie tiltowałem się, tepeczka mam, więc umarłem, to sobie cofam, do, cofam na całego wave'a. Walone jajce, no co, Rabadonek chyba.
Your celestial masquerade ball.
Może po te pójdę? To jest dużo staków, nie? Co tu nas rośnie? Obrażenia rosną z tego. Mana, fajnie, że mana zero zero. Powinien poczekać, jestem kretynem. O, jestem kretynem.
Planetary life.
Dobra, bijcie mnie za karę.
Insufferable byproduct of
Odpokutować moje grzechy. Ja mam tepeczkę, jakby się coś działo, koledzy. Najwięcej staków to i tak dostajecie jakiegoś tanka klepieć, jakiegoś ornę na przykład cały czas w świecie. To z tego najwięcej da się staków dostać, bo to teoretycznie cooldownu nie ma teku. Aż chłop umrze, albo wy.
defending yourself.
To żeś skoczył?
Or futile. Look at
Your turret Has been destroyed. Enemy has been slain.
Nie powinienem tego marnować.
Legendary.
Żyje? Jeszcze przeżył ten chuj, ale smutne to jest dla tego Malzahara.
An ally has been slain.
Nie no, wyskalowałem się i co? I, i smok postrach? No jestem w miarę squishy, bo nie mam tego buildu z Roa ani z Archangelem, więc jak ktoś mi na mordę siądzie, to umieram. A to byłby dobry ten build z, z Roa nawet.
Anyone want some stardust? My home is in the cosmos, amongst my stars.
sto pięćdziesiąt jeden staków, co mi to daje dokładnie? dziesięć procent, to pamiętam, że te liczby były trzy razy lepsze kiedy. No, bez zerki nie chcę ryzykować.
Stars are wonder and love.
Gdzie najszybciej ten skar, te... nastakuje te gwiazdy? Znaczy, kupię Liandry i Relajkę, to i tak mam trzy K H P, no to jest piękność na tych magach. Pomyśl, ten Xin podchodzi do kampa i go rozpierdziela tak. Mów, ale flash. Strasznie jest yy, wkurzony.
Star is so much more.
An enemy has been slain.
Expanding my horizon.
Paczki dostałem, ale...
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Chuj dwa jedenaście, no ciężko jej na tym bocie.
My
Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree.
Ała, ała.
Legendary.
No, no, ja go meltuję go.
Rampage.
On też.
Double kill.
Ale nie, nie kończymy, nie kończymy.
Ace.
Uważajcie, uważajcie. Ja nie wiem, ta gra była even i się tak w pewnym momencie zrobiła rozpierdzie. Nie wiem nawet kiedy. Chcę stąd topa reportować.
Your team has destroyed a turret.
long as it's set at a jaunty angle, I'm...
Nie, moim zdaniem Jinx trochę buildem troluje, ale to jest moje zdanie. Nie wiem, co ona tam składa. Troszkę pijana jest. Ten idzie zaś na ten, to idę tu.
Your team has destroyed an inhibitor.
O, ta Jinx chce połączyć dwa buildy chyba, to nigdy nie ma sensu, szczerze mówiąc.
Wherever I am is the...
To nie no, czasami ma, ale w tym przypadku nie. O, znowu ten sam błąd zrobiłem. Dobra, ale teraz zdążyłem prawie wszystkie wciągnąć. Bo chcę jedną merkę jeszcze zagrać, dajcie mi jedną merkę jeszcze zagrać, tylko tych staków się nie da dostać w ogóle teraz, to jest problem. Lapę powinien zone-shotować te kurczaki już, nie?
I've waited millennia to watch Targon.
Tutaj mi tu rozpierdziela.
An ally has been slain.
Wezmę cokolwiek, na tego krabąszcza nawet wezmę. Ej, ile to już ma egzekucji? To się... piętnaście? Below piętnaście procent. To jest... Fajne, że to jest dwa razy lepszy, bo Smolder ma sześć i pół procent chyba, nie? Egzekucja. No ale to jest w tym... Smolder to ma po prostu na spelku, a to jest, wiecie, ktoś się stać w tym kółku, ale już spore te kółko jest. Ale ja pamiętam, że grałem tym Aurelionem.
Shut down.
Fajnie, że nikogo nie trafiłem. To jest, Xi... to jest Dariusz przecież, nie? Czy nie? Ja nie wiem, gdzie jest ten Dariusz. Hmm.
Love is as real a force as gravity. Try it once in a
Pewnie, że nie, nie dostanę tych staszków. Mam to? Mi się skończył, to nie, jeszcze nie mam. No ja mam trzech inhibitorów, to jest problem. Ten Xin tak permanentnie farmi. Troszkę czuję, że booster jest na Xinie, ale no niech se gra. A to dziwi mnie, że na topie wygrał. W sumie może nie, może dobry zawodnik, a ja to go tak wyzywam. Ale ma build, no mało ofensywny ten build, wam powiem. Ile ma attack speedu? Jak Xinem pogram, ale po tych zmianach jak wejdą. A co tu mogę kupić? No to.
Fine, take your
Chociaż to będzie lepsze, to i pota chyba. Bo raczej nie będzie już więcej walki żadnej. Dobra, no zobaczmy ile pizną te gwiazdy. A jeszcze szesnasty poziom. No ale jak mam być szesnasty poziom, jak ten Xin wszystko bierze? Barona by trzeba było zrobić. Mogliśmy Barona zrobić, miałbym szesnasty z tego. Zostaw mnie.
Double kill. Kill.
Dobra, a to mówka na Jinx na twarz.
Kill.
Vayne zrobiła kwadrę.
Your team has destroyed a turret.
O. Gdzie jest Senna? Senna już sobie poszła.
Your team has destroyed.
Em, dziwna gra. Była, wygry... Była close? Znaczy na początku oni mi się wydaje, że wygrywali. No nie wiem, ja się skalowałem po prostu. No, ma... Gram na Malzahara, więc mam darmową linię, dosłownie. No nic nie muszę robić, po prostu dobijam sobie krypki, on też. Potem kto silniejszy.